D J I. I mało kto zdaje sobie sprawę, że, że tam największą wartością jest ich autopilot. Mało kto zdaje sobie sprawę, że wszyscy ci najwięksi gracze, którzy naprawdę się liczą i którzy próbują, to że tam oprogramowanie jest clue. Skydio ma, ma takie drony, które między drzewami spokojnie mogą latać i mają dużą autonomię omijania przeszkód i tak dalej. I tutaj twoja, wiesz, metafora do samochodów autonomicznych, no to jest prawdziwa. To, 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 to Teslą steruje computer vision połączone z A I i to jest jak gdyby ten element autonomii. Tylko że my też dajemy, no nie dajemy też, bo jeszcze nie zrobiliśmy wszystkiego, ale są na, będą funkcje, które będą um, mogły być wykorzystane w, w zależności od typu, jaka jest tam kategoria misji. Może to być funkcja na przykład śledź kabel i podążaj pod wodą wzdłuż jakiegoś kabla. Może być też